Dzień dobry, dzień dobry, Struna T V. Meldujemy się z Kongresu Naukowego Ikona. Mamy okazję porozmawiać z przedstawicielami Koła Naukowego Awioniki MelAvio z Politechniki Warszawskiej. Chłopaki, dzisiaj prezentujecie jako pierwsi swój projekt i czy macie w ogóle stres?
W zasadzie nie, bo tyle miesięcy żyliśmy tym projektem i jakby no, znamy każdy szczegół, że nawet już przyzwyczailiśmy się do prezentowania go.
Prezentowaliście go już wcześniej, tak?
No tak, każdy, każdy z zawodów, w których występowaliśmy, miał taką fazę, że, że prezentowaliśmy nasze rozwiązanie i opisywaliśmy, także w zasadzie dzisiaj was uraczymy takim typowo inżynierskim opisem.
Uściślijmy, projekt dotyczy?
Zbudowaliśmy własny bezzałogowy statek powietrzny, czyli drona, który ma kilka takich unikalnych zdolności, których raczej wcześniej nikt nie robił, a na pewno nie w środowisku akademickim.
A jak mielibyście w trzech słowach określić ten projekt, to jakie by to były słowa?
Transport, komunikacja i ciężka praca.
No na pewno.
Macie jakiś pomysł, co będzie po kongresie, po konkursie?
Tak, na pewno. To znaczy to w żadnym stopniu on nie jest skończony, czyli jakby projektując go wzięliśmy pod uwagę to, że chcemy z niego korzystać przez następny rok i kolejne lata jak przychodzą. Także no nawet teraz jesteśmy w trakcie już kolejnych projektów, kolejnych systemów i po prostu to jest platforma do sprawdzenia tego. Także to jest tylko pewien mały kroczek, a, a ten projekt dalej sobie żyje.
Chłopaki, życzę wam powodzenia i trzymamy kciuki.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzień dobry, nazywam się Jan Proczek i wraz z moim kolegą Markiem Łukasiewiczem jesteśmy tutaj, aby przedstawić Państwu nasz projekt bezzałogowego statku powietrznego. Projekt ten był realizowany w ubiegłym roku akademickim przez grupę studentów z różnych wydziałów Politechniki Warszawskiej zrzeszonych w Kole Naukowym Awioniki MelAvio.
Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym wyjaśnić, czym dokładnie jest ta awionika. Także w dużym skrócie to jest po prostu ta automatyka i elektronika, która lata w powietrzu. A w naszej praktyce kołowej polega to na tym, że budujemy sobie różne systemy nawigacyjne, sterowania i wsadzamy je na bezzałogowe statki powietrzne, bo z oczywistych przyczyn budowanie załogowych statków powietrznych jest dość niebezpieczne. Ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że mimo że to są bezzałogowce, to budowanie rzeczy, które latają, jest wyjątkowo ekscytujące i zawsze było, dlatego że każdy błąd może spowodować upadek tego z dużej wysokości i każdy błąd może nas cofnąć w projekcie o kilka miesięcy, dlatego zanim cokolwiek przetestujemy, musimy już być pewni, że to działa, musimy być tego w stu procentach gotowi. Dlatego to jest tak trudne i dlatego to jest takie ciekawe. A zadania, które stały przed nami w zeszłym roku, zostały sformułowane w konkursie Droniada i w tym konkursie mieliśmy przygotować system, który samodzielnie, bez operatora wykona trzy misje. Pierwsza z nich można by powiedzieć, że to jest przestrzeń powietrzna przyszłości, w której właśnie bezzałogowce latają samodzielnie, unikają kolizji ze sobą i wykonują swoje zadania. Druga z nich to jest taka typowa misja kurierska, w której dostarczamy paczki na odczytane z nich adresy, a trzecia to było śledzenie samochodu.
po jego trasie przejazdu.
Naszym celem było zbudowanie lekkiego, uniwersalnego, bezzałogowego statku powietrznego, potrafiącego przetwarzać zdjęcia oraz zdolnego do komunikacji z bazą oraz innymi statkami powietrznymi. Tak jak każda nasza konstrukcja, posiada również on zdolność do wykonywania lotów autonomicznych. Naszymi pobocznymi celami była wygoda w eksploatacji oraz możliwość wykorzystania naszej pracy w dalszych projektach. Ważne też jest nauka, ważna też była nauka wykorzystania różnych technik wytwarzania. W związku z naszymi wymaganiami postanowiliśmy od podstaw zaprojektować na, naszą konstrukcję. Nasz zespół pracował w podzespołach, w których opracowywaliśmy strukturę, elektronikę oraz oprogramowanie.
Bardziej szczegółowo o naszej współpracy to do organizacji tego kilkunastoosobowego zespołu utworzyliśmy sobie tablice, na których każde zadanie miało pewnych członków, którzy mieli to wykonać, kategorie, terminy, co spowodowało, że nasza praca przebiegała dzięki temu dużo, dużo sprawniej. Oczywiście jeśli chodzi o część strukturalną, zanim złapaliśmy się za jakiekolwiek narzędzia, to trzeba było szczegółowo zaprojektować każdy najdrobniejszy element, tak żeby później sama konstrukcja przeszła bez przeszkód. A od strony oprogramowania oczywiście wszystko robiliśmy ta, z zachowaniem tych zdrowych praktyk z dużego biznesu, czyli używaliśmy silnika kontroli wersji, mogli, dzięki czemu mogliśmy jednocześnie pracować, scalać swoje zmiany, ale też w przypadku wystąpienia jakiegoś błędu cofnąć się do dowolnego momentu, nawet sprzed kilku miesięcy, jeśli to by było lepsze. No i kończąc już temat procedur, to ponieważ jakby no jednak robimy operacje lotnicze, to przed każdym startem mieliśmy przygotowaną papierową checklistę, która pozwalała nam upewnić się, że każdą czynność, która jest ważna dla bezpieczeństwa, na pewno wykonaliśmy przed lotem.
Owocem naszej pracy jest raczek na zdjęciu podczas chwytania paczki w bazie. W tym celu stworzyliśmy nasz system chwytania paczek. Warto wspomnieć, że to nie jest jedyna koncepcja, którą wypracowaliśmy. Aby zapewnić pewne chwycenie paczki, pod, nawet podczas, podczas niedogodnych warunków atmosferycznych bądź nieprecyzyjnego rozwiązania, właśnie na takie rozwiązanie się zdecydowaliśmy. Nasze podwozie jest wykonane z druku trzy D oraz kompozytów. Posiada ono możliwość złożenia, co bardzo ułatwia transport. Oprócz tego ważną jego cechą jest to, że jest podatne, to znaczy w przypadku jakiejś awarii będzie amortyzować upadek drona, sprawiając, że nie zniszczą się części, które nie są tak łatwe w wymianie. Uchwyt do kamery jest również naszą konstrukcją. Umieściliśmy go na elastycznym zawieszeniu, które ma za zadanie tłumić drgania. Jego zadaniem jest przede wszystkim zmiana pochylenia kamery w zależności od wychylenia drona, ponieważ dron lecąc nie zawsze znajduje się poziomo do ziemi.
Dużą wagę też przyłożyliśmy do obudowy. Zapewnia ona bardzo łatwy dostęp do elektroniki, a przy okazji jest wodoodporna. Podczas tego projektu staraliśmy się minimalizować nakłady pracy ręcznej, stosując frezowanie oraz druk trzy D.
I teraz przechodzimy do części dla mnie najciekawszej, którą jednak trudniej pokazać w rękach, czyli nasza instalacja awioniki składała się głównie z dwóch komputerów, które miały zupełnie różne zadania. Jeden z nich zajmował się w zasadzie tylko utrzymaniem całej konstrukcji w powietrzu, stabilizacją, był bardzo prosty system. Natomiast drugi to był komputer misji, który miał system właśnie z, z rodziny Linux i dzięki temu mógł bardzo różnorodne zadania wykonywać. Natomiast wiązało się to z dużo większą zawodnością, stąd połączenie tych dwóch rozwiązań. Oprócz tego w naszej instalacji musieliśmy zapewnić dużo różnych kanałów komunikacji właśnie z innymi dronami, z bazą, przesył obrazu z małym opóźnieniem, także to było dość, dość duże wyzwanie, żeby to wszystko zgrać i przy okazji zachować niewielką masę, bo ten projekt jest latający. Jeśli chodzi o oprogramowanie, to w bardzo dużym skrócie, oprócz tego, że musieliśmy wykonać sterowanie tym wszystkim, żeby leciał w te miejsce, gdzie powinien, to taką ciekawą rzeczą i na pewno naszym dużym osiągnięciem był no, unikatowe w skali tego konkursu rozwiązanie unikania przeszkód, dlatego że zamiast latać po takich ostrych, rwanych trasach, wszystko gładko i płynnie wymijaliśmy, nie tracąc prędkości. Oprócz tego dużo zadań wiązało się z wykorzystaniem wizji maszynowej, więc napisaliśmy kilka podprogramów, które różnymi metodami rozpoznają odpowiednie rzeczy, takie jak samochody, lądowiska, paczki i odpowiednio sterują naszym statkiem. Już sam start w zawodach Droniada rozpoczął się dla nas bardzo dobrze, dlatego że na zdjęciu widać nasz zespół przed pierwszą konkurencją. Właśnie tą z, z unikaniem kolizji, którą udało nam się ukończyć poprawnie tylko jako jeden z, z dwóch zespołów. Tylko dwa zespoły kończyły poprawnie, w tym my. A chciałbym przywiązać bardzo dużą uwagę do tego wydarzenia, dlatego że to była ta część konkursu, która powstała we współpracy z Polską Agencją Żeglugi Powietrznej i Urzędem Lotnictwa Cywilnego. I nasze wyniki, komentarze, raporty faktycznie mają znaczenie przy aktualizacji przepisów i zwiększaniu bezpieczeństwa lotów bezzałogowych w Polsce. Podsumowując cały nasz start w zawodach Droniada, to wygraliśmy niezawodnością. Po pierwszej konkurencji, w której pokazaliśmy się z najlepszej strony, utrzymaliśmy ten trend, nie mieliśmy żadnych wypadków, awarii, upadków z wysokości, tylko po prostu w kolejnych konkurencjach wystartowaliśmy, wykonywaliśmy pewien plan minimalny, natomiast z dużą niezawodnością, co pokazało, że na nasz projekt można liczyć.
W kilka tygodni udało nam się dostosować oprogramowanie i z sukcesami wystartować w zawodach I A V Cup w Gdańsku. Podsumowując nasze osiągnięcia, zajęliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej oraz otrzymaliśmy nagrodę specjalną za najlepszą prezentację systemu podczas Droniady dwa tysiące dziewiętnaście oraz zajęliśmy pierwsze i drugie miejsce w dwóch różnych konkurencjach podczas I A V Cup.
Oprócz tego, tak jak planowaliśmy, nasz projekt jest wykorzystywany dalej i rozwijany w kolejnych przedsięwzięciach naszego koła. Zdjęcie w zasadzie jest z tego tygodnia, jak testujemy nowy system lądowania.
Podsumowując, udało nam się osiągnąć najważniejszy cel, czyli zdobyć wiedzę w bardzo wielu różnych dziedzinach związanych z bezzałogowcami. I tutaj chciałbym skierować szczególne podziękowanie do Wydziału Mechanicznego Energetyki i Lotnictwa, który wspiera nas w każdym obszarze działalności, nie zdążymy wymienić, i Rady Kół Naukowych, która sfinansowała ten projekt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.